Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK, jest to słuchajcie kolejny film na moim kanale i moi drodzy, jeżeli zostawicie tysiąc łapek w górę, to będzie więcej filmów z kamerką, bo na tym filmie niestety jest kamerka, e, bo jest to wycinek z live'a, więc zasubskrybujcie kanał z dzwonem, żebyście byli właśnie e, na live'ach, żeby wam przychodziły powiadomienia, także subskrypcja z dzwonem oczywiście obowiązkowa i wyślijcie do jakiegoś kolegi, nie wiem, ten, ten film to może mu się spodoba, czy cokolwiek i będzie mnie oglądał i w ogóle będzie super e, na Discordzie, nie wiem, do gildii swojej, czy gdzie, gdziekolwiek tam sobie chcesz, e, ale to łapkę w górę zostaw. A i napisz swój nick w komentarzu e, i do tego modulator, ponieważ to było trollowanie z modulatorem naprawdę kozackie e, i po prostu e, dopisz do tego właśnie ten modulator i możesz wygrać wtedy rangę na moim serwerze zethc kropka pl, na który cię serdecznie oczywiście zapraszam, żebyś sobie wbił i pograł, także e, trzymaj się, cześć. Halo?
User joined your channel.
O co chodzi?
Witam serdecznie.
Czemu mnie sprawdzacie?
A czemu pan ma cheaty?
Nie mam cheatów.
Na pewno?
I z duchem twoim. Ej, dobra. Yy, moi drodzy, yy, cheaty, ja nie mam cheatów.
Nie ma.
Możecie mnie sprawdzić. Możecie mnie sprawdzić, <laughs> nie wiem jak to słychać. Bo mam, ogólnie puknąłem trąbkę i w ogóle wiesz, jest słabo. Puk- organy puknąłem i no.
Organy połknąłem.
Czekajcie.
User joined your
Puknąłem organy. No, także wiesz. Wiesz o co chodzi?
Nie no, nie no, jesteś czysty.
No nie, no sprawdź mnie, dawaj. Ja się przyznaję.
No dobra.
Znaczy nie, nie przyznaję się.
Dobra, dobra, no.
Znaczy mam... Możesz mnie sprawdzić, nie ma problemu.
No, no dobra, dobra, dobra.
Dawaj AnyDesk.
Podaj. Dobra.
Mogę ci coś zaśpiewać.
Dawaj, śpiewaj.
Ej, Najlex, taki z ciebie właściciel, oskamuj se dziecko na rangę. To jest... To jest X-West Corello. Po, pokczam. Pokczam widzowie. Dobra. Eee...
Szotujcie to, szotujcie to.
Dobra.
Dobra. Podaj AnyDesk. Dawaj.
AnyDeska? A jak
Jeden złoty.
No.
nie mam? Dobra, mam.
Sorka byczku za reklam, ale jeśli ktoś jest chętny pograk na wersji
Dawaj Discorda.
Dobra, nie no, pobiorę tego AnyDeska.
pierwszej piętnaście i dwie dziesiąte, to zapraszamy na
Znaczy ten.
No, to dalej, dalej.
dej myślnik m c kropka p l. Dziś był start, pozdrawiam dej myślnik
Kocham was, nie zmieniajcie się.
No.
m c kropka p l, dej myślnik m c kropka p l.
Ej, ogólnie... Ogólnie... Bo ja mam w chacie, nie?
No.
Nie wiem, czy wy macie też takie echo, ale ja na przykład... Jakbym w jaskini był takie... Echo! I tak... Nie wiem, o co tu chodzi. Tak... Masakra. Jaski- w jaskini mieszkam ogólnie.
Ja czaję, wiem, w Tajlandii.
Rozumiesz?
W Tajlandii.
No. Ta, dobra, już tam wy wygłusi wygłuszyłem trochę, bo tam ustawienia mam takie mikrofonu.
No.
Dobra, to ten, AnyDeska ci podać.
No, no. No, oczywiście.
Podaję ci. Na priv ci po...
No, dalej, dalej.
O, bo tu ci podam, wyrąbane. Nie obchodzą nas konsekwencje, nie?
Ale nie będę dzwonił po nocach, spokojnie.
Obiecujesz?
Obiecuję.
Dobra.
Dobra.
Poczekaj. To ci pokazuję. Patrz, widzisz?
No widzę.
Widzisz czy nie widzisz?
No widzę, widzę.
To kozak, że widzisz. Dobra, to patrz.
Kozak.
Eee, ogólnie... Poczekaj, bo... To jest problem ogólnie. Ha, halo? Bo, bo lagi mam. Ej, dosują mnie na serwerze! Ej, nie, ej, dosujecie mnie! Dosujecie mnie! Ej, dobra, ja wychodzę! Dosujecie mnie! Lagi mam, ej, nie mogę. Co? Ta!
Tylko dodam.
Furum.
A, no to ja wiem o
To było
jeden złoty.
co.
Jedyna osoba, która zareagowała chyba jako serwera, to może
dodane tylko w O B S-ie. Pozdrawiam Kipstara.
Pozdro od Kipstara, pozdrawiam również.
jeszcze raz haha survival pierwszy piętnaście i dwie dziesiąte d myślnik m c kropka
Dzięki za pieniążka. Ej, dobra.
O i Gorzata, ja
p l zapraszamy.
Słuchasz mnie czy nie?
Słychać cię, bardzo dobrze.
Słuchać mnie? A teraz mnie słychać?
Bardzo dobrze. Słychać.
Te, teraz mnie słychać? Zjedź na pobocze!
Słychać cię.
Zjedź na pobocze!
Dobrze. Dobrze, już wodzę.
Masz degrada! No, no, masz degrada!
Nie, nie, nie bij, nie bij.
No.
Nie bij, nie bij, nie bij.
No.
Żeby mi się to już nie powtórzyło.
Dobra.
Nie bij mnie.
Yy, to ten. Yy, to ja nie mam tych cheatów jak coś. Patrz, ja tylko tu piszę Optifine, H D. Żadnych cheatów, mordo, bez, bez żartów, bez żartów, byku.
No dobra, dobra, a teraz wejdź, wejdź sobie na Google.
Na Google mam wejść?
Tak, na Google poproszę.
No, to wejdę.
No.
Nawet pokażę, poczekaj.
No, a dodaj do O B S-a, no.
Co Google mam dodać?
Tak, weź, weź tutaj ładnie wpisz Magicore, zobacz, czy, czy taki coś istnieje.
No dobra. A to ty jesteś, ta?
No.
O, źle wpisałem, nieważne, czekaj.
No, trochę ta.
Poczekaj. Kurde, znowu źle wpisałem.
No i prawidłnie, ty jesteś zła.
Czekaj.
Ej, nie!
Poczekaj chwilę. Dzięki za pieniążka, dzięki za pieniążka, mordo.
Tutaj, o. Wbijaj.
Halo?
Dwa złote.
Co mam
Cześć
Halo, halo.
zrobić?
Magitor, pozdrowisz?
Tutaj kliknij, proszę. O Jezus, nie to.
A ty możesz klikać?
O, i tutaj subskrybuj, i tutaj subskrybuj.
Nie możesz. Poczekaj, dobra, jasne, jasne, poczekaj. Poczekaj, gdzie to się robiło, kurde? A, zgłoś, jasne! Zgłoś!
Nie, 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 anuluj.
No, dobra, to elo.
Subskrybuj, jest czysty.
Ja jestem czysty? Nie, no nie jestem, patrz.
No, ale no nie wiem.
Bo ja, ja ogólnie mogę ci pokazać więcej rzeczy, co umiem jeszcze.
Co umiesz jeszcze?
Ja?
Umiesz skok na... A pokaż O B S-a.
Nie mam O B S-a żadnego, chłopie.
A, dobra, dobra. A ogólnie, ty, no, a ja już z tobą kiedyś gadałem na ten temat.
Co?
Ach, że jestem z Afganistanu, no nie?
Ty jesteś z Afganistanu?
I... No, z Afganistanu jestem.
Oj, Byniu.
A pamiętasz, że moja...
Masakra.
A wiesz, wiesz, że, wiesz, że jak teraz moja mama Afrodyta cię dojedzie znowu? Już raz cię dojechała.
Kto mnie dojedzie? Twoja matka?
No, moja mama... Afrodyta?
Afrodyta, twoja sta- twoja mama Afrodytka?
Tak.
Powiedzieć coś?
Co?
Zaraz cię kasuję, gościu! Zaraz cię kasuję, podjeżdżam ci pod chatę, chopie, merolem, pakuję cię do bagola i kurde ten. I jesteś, chopie, wiesz, gdzie jesteś? W lesie, będziesz kopał grób sobie. No, i eluwa.
Tak mówisz?
Tak będzie.
No dobra, no.
No.
Ale ja się ciebie boję.
Ja też się, ja te, czasami też się siebie boję, ale...
Ja się ciebie boję strasznie.
Ale no.
Ja się ciebie boję, patrz jak ty się w ogóle na mnie patrzysz, ty masz takie białe oczy, kurde, oczy ci tak biało wychodzi z tych oczu, nie, to wściekli...
No bo... Ej, chłopie. Dobra. Mog- daj na chwilę admina, daj na chwilę admina, daj na chwilę admina.
wściekliznę masz. Po co ci?
Tak się nie będziemy bawić, daj na chwilę admina.
Nie.
Daj na chwilę admina. Daj na chwilę admina.
No nie wiem.
Masz trzy sekundy, trzy sekundy albo cię banuję. Admina na sekundę, naprawdę. Naprawdę, admina na sekundę, że nic nie zrobię.
Naprawdę?
No pokczam, no co ty. Dawaj admina, ale mi gorąco przez ciebie. No to jeszcze coś, nie?
No dobra, no.
No, także ten, żeby później nie było, że bierzemy ślub w imię ojca i coś tam syna.
Masz admina. Masz admina.
Dobra. Mam admina? Nie mam admina, kłamiesz.
Masz admina.
Nie mam, lol.
O nie!
Dostałeś bana?
Teraz.
Czy ja ci dałem bana? To nie, to przez przypadek, nie chciałem. Dzięki za pieniążka, Sajwi. Dzięki Sawej za pięć złotych.
Pięć złotych.
Pozdro.
Jeden, ale nie ostatni donate.
<laughs>
Odbanuj mnie. Nie bądź taki zły admin.
Yy, odbanować cię mam? No dobra, to cię odbanuję.
Tak, proszę.
Ale masz degrada. Kurde, nie umiem napisać twojego niku, jesteś takim chorym psychicznie adminem, że masakra.
No dobra.
Nie masz bana, piszę, że nie masz bana.
Daj. No i ty z dłużej.
A tu różnica jest. O, ale pok, serwer, dobra. Sprawdzanie, weź mnie z, z czystym i daj, bo zaraz to się źle skończy. Masz... Sam sobie dam, mam wyrąbane, zenciak. Elo, G M jeden. Robisz... Ty, co się stało? Zabrałeś mi game moda?
Koniec z tym! Koniec! Nie ma swagera. E, znaczy nie masz admina.
Jak nie mam?
Koniec. Nie nie
No daj na chwilę tylko. Na chwilę chciałem.
nie ma.
No na chwilę.
Nie ma. Nie ma.
No ej, admin, nie bądź taki.
Nie ma.
Nie bądź taki, no co ty.
Nie ma. Masz bana. Masz bana.
No daj admina.
Nie. Nie bawimy się tak.
No daj admina. No daj admina.
Nie. Masz bana. Nie.
No daj admina, no. Czad, ma dać mi admina czy nie?
No nie. No nie.
Tak czy nie? Napiszcie na czacie. Zaśpiewam ci!
Co mi zaśpiewasz?
Eee, a co byś chciał?
Chciałbym... Zrób piosenkę o X-West Core.
<laughs> Piosenkę o tym serwerze?
Tak.
Ej, ej. X X to ko... <laughs> Nie umiem tego nawet wypowiedzieć, jest problem. <laughs> Czekaj. X Westcore. A to musi jakiś beat mieć.
No to dalej, ja ci ogarnę.
X Westcore. Precz stąd.
Patrz, ja ci ogarniam w tej chwili beat, patrz.
Nie chcemy magika na właściciela, tylko zenciak.
Patrz.
Bo jest spoko, mega, yo, skirt.
W tej chwili leci ci beat, freestyluj. Dawaj, freestyle.
Freestyle.
No nie umiem, nie. Nie, żartowałem.
Dawaj, dawaj.
Ja jestem youtuberem, nie jestem raperem. Pozdro. Yy, Magic na degrada.
Dawaj.
Dobra, dawaj.
Nie.
Odchodzę. Dobra, nara. Yy, jesteś nikim.
No nie.
Skończyłeś się. osiemdziesiąt złotych, co jest? osiemdziesiąt złotych!
Pozdrawiam!
Ja pierdzielę.
Pozdrawiam. Czat spam, zenciak nie umieraj.
osiemdziesiąt złotych. Ostatni Z U S.
I serduszka dla pana. Serduszka, czat.
Ja pierdzielę.
Czat spam serduszka.
O co tu chodzi?
Serduszka na czacie poproszę.
Dziękuję za osiemdziesiąt złotych samej.
Serduszka na czacie.
Ej, rozwalił teraz, nie? Dobra, masz degrada, ja odchodzę, siema.
Rozwalił, rozwalił. No siema.
Yy, no. Yy, jak coś to ten. Wyślij mi sto złotych.